Cześć, tu Piotr z firmy PROTYM. Dzisiaj przybyliśmy do naszego klienta, aby zaprezentować Wam produkt firmy Sopro DSF 423. Zapraszam.
Użycie dwuskładnikowej elastycznej zaprawy cementowej wzmacnianej włóknami to rozwiązanie dla balkonów, tarasów, łazienek, pralni, basenów i wszędzie tam, gdzie potrzebna jest szczelna, elastyczna powłoka, która mostkuje pęknięcia i nie przepuszcza wody. Pierwszym krokiem jest przygotowanie podłoża. Podłoże musi być nośne, czyste, wolne od kurzu, tłuszczu i starych powłok. Tutaj do zagruntowania posłużył nam Sopro GD749. Zanim nałożysz pierwszą warstwę zaprawy, uszczelnij wszystkie narożniki, połączenia ścian z podłogą, przejścia rur i odpływy. Do wklejenia taśmy Sopro AEB 148 na narożnikach i łączeniach użyliśmy folii w płynie Sopro FDF 525. Rozprowadź folię w płynie w narożnikach i zacznij wklejać taśmę od góry na dół. Dociśnij je tak, żeby zaprawa lekko wypłynęła spod taśmy. To gwarancja szczelności. Powtarzamy tę samą czynność na wszystkich łączeniach i narożnikach. Tę ścianę zabezpieczymy w całości folią w płynie Sopro FDF 525. Na posadzkę będziemy kłaść teraz DSF 423 i przygotowujemy mieszankę. Do czystego wiadra wlej około 2/3 składnika B, czyli płynu. Dodaj całą zawartość składnika A, czyli proszku, i mieszaj mechanicznie aż do uzyskania jednolitej masy. Następnie dolej pozostałą część płynu i mieszaj dalej, aż uzyskasz konsystencję gładką i jednorodną. Pozostaw masę na około 3 do 5 minut, a następnie ponownie wymieszaj.
W razie potrzeby możesz dodać 0,75 litra wody do opakowania, żeby uzyskać konsystencję łatwiejszą do malowania. Sopro DSF 423 nakładamy w co najmniej dwóch warstwach, pędzlem, szczotką, wałkiem lub pacą. Pierwsza warstwa powinna dokładnie pokryć całą powierzchnię. Po jej wyschnięciu, gdy można już po niej delikatnie chodzić, nakładamy drugą warstwę prostopadle do pierwszej. W pomieszczeniach wilgotnych, jak łazienka czy pralnie, dwie warstwy wystarczą. W basenach i zbiornikach wodnych stosujemy trzy warstwy, tak by łączna grubość suchej powłoki miała co najmniej 2,5 mm. Powierzchnia po wyschnięciu powinna być jednolita, szczelna i gładka, gotowa pod okładziny ceramiczne lub inne wykończenie. Możliwość układania płytek ceramicznych już po około 4 do 6 godzinach. Sopro DSF 423 to profesjonalne, elastyczne uszczelnienie zespolone, które sprawdzi się w każdym trudnym środowisku, od łazienki po basen. Dzięki prostej aplikacji, wysokiej elastyczności i odporności na wodę to rozwiązanie pewne i trwałe. Jeśli chcesz zobaczyć więcej porad i testów produktów Sopro oraz innych produktów, które mamy dostępne w swojej sprzedaży, subskrybuj kanał i sprawdź kolejne filmy krok po kroku.
Spodobał Wam się ten produkt? Zapraszam do naszej siedziby Rzemieślnicza 1 Przeźmierowo. Do zobaczenia, cześć!